A co się stało?
Stało? Nic się nie stało.
To się pierdol. <laughs> Jaka kurwa, ty. Z mojej postaci. Tego to już kurwa gwałcę pod wieżą. <laughs> Jezu, jak ja skurwię tą Aatroxa, tą szmatę.
Co on ci zrobił?
Nic, gra Aatroxem jak ja. No pierdolę, o co chodzi, elo. O kurwa. Bierzcie go! Nara.
Jeszcze buty pod niego kupił, nie no.
Że ja?
No.
<laughs> No bo jestem kurwa kurwą. <laughs> Jak mnie goni. <laughs> Jaki wkurwiony lata, ty.
To ja.
Słuchajcie, ja mam jakiegoś Warwicka, który idzie pod AP.
On rodzi?
Czy jak jedzie na porodówkę?
Jego żona, idioto.
A,
Moja żona.
On.
brzytwiaka żona, brzytwiaka żona. Ja pierdolę,
No.
Od kiedy jego żona?
to powodzenia tam.
<laughs> Dzięki, ale ja nie wiem, nie?
Nie wiesz, czy twój?
Ja nie wiem, czy mój.
Też miałem ten problem.
JAJKOB twój?
<laughs>
Co mój?
No,
Dzieciak twój?
No jeszcze nie wiem.
Jakoba, Jakoba.
Musimy zrobić testy.
<laughs> Bo z Jakobem ja tam latałem, ale ja nie wiem, kogo to.
<laughs> Nie wiem, któremu do drinka dosypałem. Zapomniałem.
<laughs> Może to mi nasypałeś, ja muszę.
Ty, a może sobie samemu?
<laughs>
Różne są opcje. Ta dziwka zrobiła ze mną.
Idę, idę.
Dawaj.
Tak o, sobie pogadać na świetlicy i poddać na fonach.
Bo są napaleni. <laughs> Dobrze. Ja pierdolę, jaka akcja, ty. Dobra. Łap na pysko. Ja od 12:25.
To się nie opłaca w ogóle iść.
<laughs> Już dzisiaj nie byłem.
Moim.
Powolałem grać w lola. Dobra, zobaczcie, kto siedzi na topie i czeka na mnie. Czeku, Glock w kieszeni to mało powiedziane. Co cię będzie czekać?
Opie, ej, my po lekcjach chcieliśmy my chcieliśmy się zbierać na broń do szkoły. Za 37 koła.
Na Darknecie jest taniej.
Chłopie, snajpa z celownikiem laserowym.
<laughs> No kurwa, ty, czołg od razu kupcie.
Na początku chcieliśmy na tego, na żelok kulki kupić ten.
Karabiny, nie? Ale tam się, ale z tego przeszło na bronie palne.
Aha. To nie lepiej od razu parę granatów?
Albo atomówkę od Putina wziąć i tyle.
Albo od razu Putinem, kurwa, zagrozić.
<laughs>
JAJKOB, co brać?
Najlepiej mefedron.
Moja mamę.
No nie wiem.
JAJKOB, mów.
No koks, mefedron, w żyłę.
Mefedron, amfetaminę.
Mów!
No mówię ci cały czas, co brać.
Mów.
Brać życie za rogi.
Lulu.
No i widzisz, jak wybrałeś ładnie postać.
Jaką wziął?
Nie wiem.
Jego. Nowite to jest ten, co nie?
Diego?
16-letni Brazylijczyk zmarł po 42 kolejnej masturbacji.
To co?
Diego Maradona? No i zobacz, nie dobył tanka. No i to jest mój rywal, człowieku?
JAJKOB?
Nie.
To nie.
Nie jestem gejem. Jeżeli znowu zadasz to pytanie, to nie, nie jestem gejem.
A nie chodziło o to.
No to tak, jestem gejem. Szczera opinia o Wiciastym.
No bo nie grałem jeszcze,
Wow,
Dobra,
bo nie grałem,
Wiciasty!
nie tłumacz się.
Jesteś gównem.
Zestaw do naprawy roweru, nie?
Już kanonka dostałem nawet, już.
Pedał?
Co?
Odpowiedź to pedał?
No.
Mega słaby żart.
Ale
Słaby żart, bardzo.
A właśnie Damianek zostawiłeś Adasia na Discordzie samego?
On uciekł szybciej niż ja.
Aha.
To ciekawe.
poszedł spać, bo jutro do szkółki ma.
Nie, bo dzisiaj jest 1 grudnia.
JAJKOB, jak to działa? W sensie ten.
Co? Nie wiem sam.
Nie robiłeś tego nigdy?
Nie.
Nie, kłamiesz.
Chyba że z twoją mamą.
Kanonek! Nie, kanonek tu jest! Kanonek!
Danonek?
Lubisz danonki?
Lubię, pyszne są, pyszne są.
A jajko się pytam.
Powiedz mi, kto nie lubi danonków? JAJKOB, lubisz danonki, nie?
Nie.
Ja lubię danonki, ale
No i masz wycięte, w tym momencie jelita, nie?
Ja je kocham. Nie miałem tego.
JAJKOB, ale pinguj, kurwa, pinguj!
Pingować to ciebie zaraz mogę, człowieku.
Mówię, pinguj mnie, kurwa, kogo?
było mi
Bardzo dobrze. 2 za 1.
Dobrze, Jajkobie.
Ja sobie idę jeszcze.
Dobra, debila.
Jajko, idę. Idzie?
Nie, ty dziwko.
Jajkobie.
Siema. Chciałem ci pomóc.
Tak, tak.
Naprawdę. Serio chciałem ci pomóc.
Nie pomocy!
Dobra, pomogę ci w zamian
Dobra, ja tam idę.
O kurwa.
za to, że ten... Dawaj, dawaj, dawaj ich.
Ja.
Ale są gości tu trzech typa, nie idź tam.
Ale ja kurwa naszotuję 8 z nich. Kurwa, elo.
Kacpuś Błaszczykowski.
Interesuje. Tak?
Ale jesteś wiciasty, nawet to powiesz, nie?
Parafia mnie zabił. Kolejny.
Cześć.
A, co ty, co ty? Gdzie ta ręka?
Penta, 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 penta. Penta, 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 penta.
Nie będzie wenty, będzie kwadra.
Dobra.
Jak?
Kładra.
Który?
Z.
Goku, kurwa.
Żeś zajebał tą pentę.
Samir.
Którego Adaś ściągnął i nie gra.
Bo pad mi nie działa.
To go podłącz.
Samirka.
Jest takie.
Ja pierdolę, ty musisz więcej bekać, kurwa, niż myśleć.
Wychodzę.
Jeszcze im trzeba potańczyć. Jeszcze potańczyć.
Jeszcze im, kurwa, nacharaj na nogi. Zdejmij im buty.
Nowa
Wiciasty, gdybyś dał skina na kalib, byś majnował do miliona?
Oczywiście, na dół.
Bez skina nie możesz?
JAJKOB, ratuj mnie, JAJKOB.
Nie mogę.
Ja cię uratuję. Chodź. Idziemy.
To żeś, kurwa, Wiciasty uratował. Jak tańczysz, kurwa, tam, jak szczęsny. No i pięknie.
Widzisz, ja tutaj tankuję pływania.
Druga próba udana. Ej, znacie takiego znanego matematyka jak Fryderyk Chopin?
Ability...
Pierwszym najlepszym matematykiem był Tomasz Gwiazda.
Do tego chwilę nam idzie?
No ale on był tym bez słuchu, nie?
Nie chcę.
On stracił słuch, a mimo to dalej uczył matematyki. Tak, i on właśnie stracił słuch, bo dostał granatem podczas II wojny światowej, tam coś takiego.
Dobra.
Einstein!
A, bez kitu, to był Einstein. Wiecie, że dzisiaj oglądałem, jak Matemax robi pompki?
Ja tu misję. Dobra.
Ja pierdolę, chłopcie kopytami zmiażdżył.
Łow, łow.
No co ty czekasz?
Czemu ty szczeknąłeś?
Bo chciałem, żebyś ty to zrobił.
Ale tak nawet psy nie mówią.
No.
Psy mówią tak. Na glebę, kurwa, na glebę!
Czekajcie chwilę, tylko wykorzystam trochę taśmy, żeby zakleić sobie palec, bo trochę go rozciąłem.
<laughs> Ty, to nieźle te DDD przemija ci. Że ty już se nawet palec musisz
Taśmą, nie.
Kurwa, chłopie, DDD i już kurwa zatarłem go.
zaklejać. <laughs> Ty, a co dopiero 30.
On jest niedolowny. On taśmą to zakleja. Nie.
No jak prawdziwy mężczyzna.
JAJKOB, a my nie mieliśmy grać w CS-a, kurwa?
No to gramy w tego CS-a, czy nie?
Tak!
No ja już odpaliłem.
Aha.
Ja już zmieniam konto!
Co wy mi
Kurwa.
Ja pierdolę, wszyscy wkurwieni.
zrobicie?
Idźcie se, kurwa, Melisę zaparzyć.